Tak się prezentują filety z kurczaka a'la pizza z pieczarkami, z kukurydzą, z papryką. No coś naprawdę, naprawdę pysznego. Witam serdecznie. Dziś Wam zaprezentuję, jak zrobić smaczny obiad lub smaczną kolację. Będą to filety drobiowe a'la pizza. Bardzo prosta rzecz. Mamy tutaj kilka pieczarek, jedną paprykę, trochę kukurydzy konserwowej. Tutaj mam około 100 gramów sera natan. Tu jest ketchup i jedna cebula. Oczywiście do tego jeszcze będzie czosnek granulowany, papryka słodka, pieprz i sól. Ale o tym za chwilę. Zacznijmy przygotowywać filety. Na razie wszystkie dodatkowe składniki odstawię. Tutaj mam już filety drobiowe i sobie wezmę jednego fileta. Odkroję z niego tą polędwiczkę malutką. Można ją wykorzystać do innych przepisów. Oczywiście jakieś tam kości czy cokolwiek tam się znajdzie, to też trzeba odkroić. Teraz wezmę, przekroję ją na połowę, ale nie do końca. Zobaczcie. Coś takiego. I teraz tak, tą polędwiczkę można sobie odłożyć i zrobić na przykład sałatkę kebab gyros. Aczkolwiek można ją też przekroić na połowę, położyć na filecie i delikatnie, delikatnie go rozklepać. Ale bardzo delikatnie. On ma być taki troszeczkę grubszy, ale no też nie jakiś gruby. Ja mam te filety bardzo małe, no ale ok. I tak postępujemy z tymi polędwiczkami. Ja teraz sobie wszystkie przygotuję, ale zaraz Wam pokażę, gdzie, na co je układamy. Mam tu przygotowaną blachę z piekarnika z papierem, wyłożoną papierem i te polędwiczki układamy po prostu na tą blachę. Na taką blachę wejdzie Wam 4-5 polędwiczek, zależy jakie macie duże. No, dobra. Niech to tak tutaj będzie. No, tak 4 powinny Wam spokojnie wejść na tą blachę. Raz, zobaczcie. Na tą blachę spokojnie powinny Wam 4 wejść. Raz, dwa, trzy, cztery. No, w zależności jakie są duże. Więc ja przygotowuję kolejne i zaraz zobaczycie, co robię dalej.
No i teraz na tak przygotowane filety dodajemy przyprawy. Czyli u mnie to jest papryka słodka wędzona, czosnek granulowany, po szczypcie, nie za dużo, troszeczkę soli i troszeczkę pieprzu. Nie za dużo. O, wystarczy. Teraz na tak doprawione, przyprawione filety wykładam po trochę keczupu. O, piekarnik już mi się rozgrzał do 180 stopni. Funkcja dół, termoobieg. Rozsmarowuję keczup. O, jest takie proste, bardzo proste, bardzo szybkie danie. Można wykorzystać różne składniki dodatkowe. Ja tak robię sobie standardowo, jak lubimy najbardziej. Starajmy się, żeby mięso było wszędzie pokryte tym keczupem. Wtedy fajnie to wygląda. Ok. To posypujemy cebulką. Proponuję czerwoną lub też proponuję szalotkę. No bo one są takie bardziej delikatne, a wiadomo, one się tam jakoś tam specjalnie nie upieką. Więc żeby nam nie było ciężko na żołądku, to jakąś taką lżejszą cebulkę. Teraz dodamy czerwoną paprykę. No i wiadomo, no ile kto lubi, nie? Ja tutaj skroiłem jedną niedużą paprykę, ale jest tego aż za dużo. Po prostu połowa papryki by to wystarczyła. No ale trudno kupić w sklepie połowę papryki, prawda? Ale jak to wam zasmakuje, to za chwilę będziecie robili następne, zobaczycie. Bardzo dobra sprawa. Ok, do tego dodamy sobie jeszcze kukurydzę. Starajcie się, żeby to było wszędzie i na brzegach, i na środku, nie tylko, że po prostu zrobicie jakiś kopiec na środku, a po bokach nie będzie nic.
No i kamera się wyłączyła, ale to Wam tylko opowiem. <laughs> Posypaliśmy to czerwoną papryką. Później posypałem to jeszcze kukurydzą. Troszeczkę dodałem na to sera natan. No i poukładałem pieczarki i to wszystko. Najważniejsze jest teraz to, że będziemy to zapiekali w 180 stopniach z termoobiegiem, grzanie dół i tak około 40 minut. No musicie na to patrzeć jak długo, z tego względu, że no, każdy piekarnik grzeje inaczej. U niektórych może być to 30 minut, u niektórych 40 minut. Chodzi o to, żeby to się ładnie już ten ser roztopił, żeby to zaczęło fajnie wyglądać. Więc widzimy się już za chwilę na degustacji. Tak się prezentują filety z kurczaka a'la pizza z pieczarkami, z kukurydzą, z papryką. No coś naprawdę, naprawdę pysznego. Dobra. Czas na próbę. Siedziało to u mnie w piekarniku 35 minut. Po 35 minutach stwierdziłem, że jest ok. No teraz sprawdzimy, jak smakuje to. Jak widzicie, nie ma problemu, żeby to podnieść, przesunąć sobie, to się wszystko ładnie trzyma. No i próbujemy. O. Słuchajcie, przepis petarda, serdecznie polecam, zapraszam na mój kanał, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, no i odwiedzania mnie, bo ja już mam tam ponad 1000 filmów i naprawdę te starsze filmy są bardzo dobre, więc polecam serdecznie pogrzebać na tym moim kanale i znaleźć sobie taką perełkę dla siebie. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia!